Witamy Państwa serdecznie na kolejnej gali Slugfest, tym razem oznaczonej numerem osiem. I znajdujemy się dzisiaj w Gnieźnie. Jak reklamuje się powiat gnieźnieński, tu powstała Polska, a co powstanie z dzisiejszych walk?
Runda pierwsza.
No to wszystko przed nami. Miejmy nadzieję, że także historyczne wydarzenia. Dla Państwa komentuje dzisiejsze spotkanie i Karol Matuszczak.
Dominik Durniat. A my już jesteśmy w pierwszej walce, kategoria do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów, walka amatorska pomiędzy Hubertem Drzyzgą w narożniku niebieskim i Robertem Radkiewiczem w narożniku czerwonym. Na razie w natarciu Drzyzga, ale Radkiewicz już odpnął się od, odepchnął się od klatki i on przystępuje do kontrataku.
Radkiewicz to miejscowy zawodnik walki Gniezno, natomiast Hubert Drzyzga to zawodnik Shootersów Konin.
Co prawda lokalnym zawodnikiem jest Radkiewicz, ale widzimy, że publika tutaj bardzo mocno dopinguje Huberta Drzyzgę. Musiała być duże, duża wyprawa z Konina tutaj na miejsce.
No to już widzieliśmy tutaj przy prezentacji, tak, że bardzo mocno dopingowano Shootersów.
O, teraz bardzo mocny prawy prosty. Ostro z ciosami teraz ruszył. Ale Radkiewicz sobie nic z tego nie zrobi i odpowiada bardzo.
Ależ walka!
Panowie tu dają z siebie wszystko. Pierwsze minuty walki, oni już rozpuścili ręce, jak
I proszę, Radkiewicz zasypuje gradem uderzeń!
prawdziwy slugfest. I sędzia przerywa walkę, ale ojej, bardzo, bardzo w kontrowersyjnych okolicznościach ta walka przerwana. Widzimy, zawodnik, zawodnik protestuje, nic mu się nie dzieje. Hubert Drzyzga teraz bardzo, bardzo emocjonalnie podchodzi do tego, co się wydarzyło w klatce. Ale sędzia jest niewzruszony, stoi Piotr Chmielarz i wydaje się, że ta jego decyzja jest ostateczna.
No ciężkie są decyzje, sam byłem sędzią ringowym i wiem, że no najważniejsze jest zdrowie zawodników. Przypomnijmy, że to spotkanie odbywa się w formule amatorskiej i ta formuła amatorska no, mówi o tym, żeby walki kończyć troszeczkę wcześniej niż te na zawodowym poziomie. No jest oczywiście, zawsze jest pewien niesmak, no ale tutaj powinniśmy oddać sprawę w ręce sędziego. On był najbliżej i on prawdopodobnie wiedział, co robić.
Panie i panowie, pierwszy pojedynek dzisiejszego wieczoru już w pierwszej rundzie przez nokaut techniczny zwycięża Robert Radkiewicz!
Widzimy, że Hubert Drzyzga cały czas bardzo mocno rozżalony, nie może się pogodzić z decyzją, ale no tak jak trener tak jak trener wspomniał, niestety to są walki amatorskie, one się rządzą trochę innymi sprawami i sędzia uznał, że wystarczy już tych ciosów, które lądowały na głowie Drzyzgi i przerwał pojedynek.
Zapraszamy do nas sponsora tego pojedynku, przedstawiciela firmy Fuck to Fame i poprosimy o wręczenie pamiątkowych pucharów obu zawodnikom.
Tak, trudno jest tutaj naprawdę często wyrokować, czy to było za wcześnie, yy, za późno, no to wtedy są wielkie problemy. Byliśmy już świadkami, kiedy sędziowie kończyli za późno te pojedynki, no i tam może w końcu dojść do tragedii.
W imieniu firmy Fuck to Fame, sponsora tego pojedynku, wręczymy puchary obu zawodnikom.
Jest to sport kontaktowy, no i y, najważniejsze, zwłaszcza w tych pojedynkach w formule amatorskiej, y, jest zdrowie zawodników.
Jestem stąd, wracam tu jak do źródła. Zawijaj się, stwórz pal źródła, miałem cel. Tylko hajs, ulica brudna, droga do szczęścia okazała się smutna. W tym samym miejscu dałem krok, wysłana energia zatacza krąg. Dziś wracam mocniejszy, wiem, komu ufać.